Ja nie mam problemu, ja mogę pić i skończyć pić, kiedy ja chcę. Po pierwsze, osoba uzależniona jest otoczona mechanizmami obronnymi, które bronią alkoholu samego w sobie.
To, co się dzieje w naszym kraju, zakrawa o pomstę do nieba. Psychoterapeuta dobry nie stoi pod pośredniakiem i nie czeka na pracę, zapewniam was. Dlatego trzynaście miesięcy walczyłem o to, żeby dobry psychoterapeuta zgodził się pomóc mi w moim kanale, wam pomóc. Na kanale Rockman za kółkiem, tak to ja, wasz ulubieniec i dziś poruszymy temat niezwykle ważny, bliski wielu sercom, uzależnienia. Będziemy mówić o bólu, o walce, ale przede wszystkim o nadziei, o tym, że nawet w najciemniejszej dupie malinowej człowiek może odnaleźć w sobie siłę do zmiany. Naszym gościem jest magister Alek Cierpiałkowski, psycholog i psychoterapeuta uzależnień, który od lat wspiera osoby szukające drogi do trzeźwości i nowego życia. Zapraszam Was do rozmowy pełnej szczerości i inspiracji. Jeżeli każdy z Was teraz, który mnie ogląda, czy to dziewczyna, czy chłopak, jesteście w dupie malinowej, macie dosyć już tego melanżu, oglądajcie uważnie. Cześć, Alek.
Siemano. <laughs>
trzynaście miesięcy walczyłem.